Witajcie, mam na imię Paulina Łucka i jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidłach miękkich oraz promotorem Dobrego Startu. Dziś pokażę Wam pielęgnację neurorozwojową malucha od 5 do 9 miesiąca. Zapraszam. Powyżej 5 miesiąca już jest to czas, kiedy nasz maluch umie się przetaczać na boki i większość czasu spędza na brzuchu. Jest to czas, kiedy właśnie maluch już spędza swoją codzienność w większości na macie. Jeżeli masz dziecko plecowe, które jeszcze się nie przetacza, będziemy przed podniesieniem go pokazywać najpierw właśnie przetoczymy malucha i dopiero później będziemy go podnosić. Poprzez przyjazną pielęgnację pokazujemy maluchowi już raczkowanie, tak? Czyli pokazujemy mu, jak wydłużać jedną stronę, jak skracać, czyli prezentujemy to, z czego za chwilę będzie korzystał, co za chwilę będzie sam wykonywał. A teraz pokażę Wam, jak podnosić i odkładać malucha w tym okresie w sposób wspierający. Kiedy chcemy malucha właśnie podnieść, najpierw przetaczamy go na brzuszek. Chwytamy sobie za łydki, wydłużamy stronę, na którą będziemy przetaczać, czyli będę przetaczać na lewo, wydłużamy tą lewą stronę. Prawa noga mi idzie do pępka i wciskam to kolanko w pępek i do podłoża i szoruję nim po podłożu. I jak już dołączę do tej nogi, szoruję za obydwie nogi, tak? Podchodzę do malucha, kiedy jest on właśnie w takiej pozycji z boku. Nie podnosimy malucha podchodząc do niego, kiedy jest wzdłuż nas, ale kiedy właśnie jest z boczku, ponieważ będziemy przetaczać go do siebie. Chwytam bliższe biodro, bliższy bark i dalsze biodro. Kolanko idzie mi do pępka, a ręka idzie mi pod głowę. I też tutaj musimy pilnować, aby nie zrobić właśnie czegoś takiego i żeby maluch nam się nie odgiął, ale żeby jego głowa cały czas się patrzyła w podłoże. Czyli chwytam kolanko do brzucha, ręka pod Pod główkę. I zobaczcie, tutaj ja ściskam i wciskam tego malucha do siadu skośnego, a ta ręka tak jakby rysowała mi cyrkiel. Ściskam bark do biodra i kiedy właśnie jest maluch już w pozycji w siadzie skośnym, podnoszę go do góry. I zasada jest taka, że sadzamy malucha na tej stronie, gdzie nóżka wisi. Czyli tak, lewa moja ręka, lewe biodro dziecka i lewe moje biodro. Osadzamy sobie najpierw pupę i dopiero później pochylamy malucha na naszą rękę. Dajemy tutaj przy takim dziecku, które ma 5 miesięcy, musimy dać mu tutaj podpór naszym łokciem. Podnosimy nasz łokieć do góry i też nie trzymamy malucha właśnie w ten sposób, kiedy on leży i się musi odginać, ale przytulamy go bokiem do naszego ciała. I ręka, żeby przytrzymać malucha w tej pozycji, ręka idzie do biodra i dociskamy malucha do nas. Pamiętamy o tym, że właśnie, żeby aktywizować nasze ciało i żeby maluszek był do nas boczkiem. Kiedy chcemy odłożyć dziecko z tej pozycji, chwytamy za udo dziecka, nasza ręka idzie tutaj na klatkę piersiową, pochylamy się do przodu, tak jakbyśmy chcieli położyć malucha na jego udzie, jakby miał podskoczyć, i odkładamy na tą stronę, gdzie wisi nóżka. Czyli tak jak trochę jak samolot do siadu skośnego, kiedy już pupa jest, wpychamy w podłoże i wydłużamy tą stronę i pchamy malucha w podłoże, tak? Pokazujemy mu w ten sposób właśnie to, co za chwilę będzie robił, czyli raczkowanie, skracanie i wydłużanie jednej ze stron. Oraz właśnie poprzez wydłużenie strony maluch nam się może przekręcać. I pokazujemy mu to poprzez pielęgnację. Pamiętamy o tym, że wykonujemy tę pielęgnację na dwie strony. Czyli z drugiej strony robimy to samo. Chwytamy dalsze biodro i bliższy bark. Ręka idzie nam pod głowę malucha, a kolanko idzie do brzucha. Osadzamy pupę na macie, dociskamy do maty, a ręką tak jakbyśmy rysowali cyrkiel. Kiedy maluch już właśnie jest w podłożu, ściskamy i podnosimy do góry. I odkładamy malucha na moje prawe biodro. Trzymam prawe biodro dziecka, prawa moja ręka i prawe moje biodro. Pamiętamy, że najpierw osadzam pupę I dopiero malucha odchylam do tyłu. Wtaczam go żeby był bokiem do mnie, tak? Nie chcemy, żeby właśnie leżał, ponieważ maluch nam się będzie odginał. Zostawiamy go w takiej pozycji. Kiedy nasz maluch już jest powyżej 6. miesiąca, ta ręka nie musi już podtrzymywać głowy, a idzie ona wtedy w ten sposób, tak? Czyli już maluszek bardziej ma taką pozycję siedzącą. I kiedy chcemy odłożyć, chwytamy za udo, ręka idzie tutaj nam na klatkę piersiową, zobaczcie, w ten sposób, i pochylamy malucha do przodu, tak żeby usiadł, żeby położył się na swoim udzie. I odkładamy na stronę, w którą wisi nóżka. Czyli samolot nasz leci najpierw pupa i pchamy w podłoże, żeby się położył. Żeby maluch nam się przekręcił na plecy, potrzebuje mieć tę stronę wydłużoną, czyli ręka idzie pod główkę i pchamy barkiem w bark, tak żeby się maluch nam przeturlał na plecki. Możemy podnieść również malucha poprzez kompromis. Tutaj zbieramy ręce do przodu i wciskam malucha w podłoże i robimy takie jakby koło. Wciskam jego w pupę do siadu skośnego. Ręka idzie mi pod pupę i chwytam malucha do siebie. W ten sposób możemy również odłożyć malucha do fotelika, do jedzenia. Odsuwamy od siebie i właśnie najpierw nóżka i sadzamy maluszka w foteliku. Pamiętamy również przy trzymaniu malucha o tym, że my również aktywizujemy swoje ciało, czyli nie ciągniemy malucha, tak, nie chwytamy za nogę, ale dociskamy do nas, wypychamy nasze biodro i wypychamy naszą klatkę piersiową. Właśnie, aby pokazywać mu wzorzec pchania, a nie ciągnięcia. Powyżej 5. miesiąca już jest to już czas, kiedy, powyżej 6. tak naprawdę, zaczynamy maluchowi rozszerzać dietę. I może dołączyć on do naszego stołu. Jak to zrobić?
Bardzo fajną pozycją jest właśnie, kiedy dosiadamy się do stołu i osadzamy malucha na naszej nodze. Stópki mogą dotykać właśnie na przykład krzesełka, tak? Jest on boczkiem do nas i również boczkiem do stołu. Ta ręka dociska malucha do nas, a maluch może sobie tutaj próbować kosztować. Jest to dla niego również świetna zabawa, żeby się ubrudził, żeby podotykał różne struktury i wspólnie spędzonym czasem przy wspólnym stole razem z całą rodziną. W piątym miesiącu maluch powinien opanować już wysoki podpór. Czyli rączkami podpiera nam się prosto na macie i podnosi sobie główkę i właśnie poznaje w ten sposób świat. Ważne, aby właśnie, żeby te ręce szeroko były na podłożu, tak? Jeżeli maluch korzysta z wzorca pchania, to właśnie będzie on w ten sposób się podpierał, rozkładając całe swoje ręce na macie. Najpierw będzie robił wysoki podpór na tych dłoniach, a kiedy się zmęczy, może zrobić tak zwane skrzydełka i zauważycie właśnie, że robi taki samolot. Podnosi sobie nóżki, główkę, buja się, po czym jak się zmęczy, znów wraca do wysokiego podporu. I jest to jak najbardziej odpowiedni odruch. Zabawy z takim maluchem, już dużym niemowlakiem, powyżej 5. miesiąca, no to już tu mamy bardzo szeroki wachlarz. Na przykład możemy zrobić mu kołysanie na boki, na jedną, na drugą stronę, po czym chwycić za nóżki i podnieść do góry. I kiedy maluch nam się odegnie i zrobi coś takiego, dotknąć twarzą do podłoża i przetoczyć na brzuszek lub przetoczyć na plecki. Zobaczycie, jaka to będzie frajda. Możemy również sobie turlać malucha po naszych nogach. Różne takie właśnie turlania, doświadczania, rolowania. Jest to dla niego świetna zabawa.
Czas na macie. Fajnie, gdy jest obok rodzic. I właśnie kiedy my się kładziemy na wprost naszego dziecka i z nim się bawimy, ganiamy, towarzyszymy, możemy właśnie podkładać różne piłeczki, żeby wydłużał jedną stronę, sięgał po zabawkę, czyli skracał jeden bok, wydłużał drugi, tak, żeby właśnie do raczkowania. Też jest to już czas, gdzie maluch często opanowuje właśnie siad skośny. Ten piąty miesiąc jest to też czas, kiedy maluch lubi wspinać się po nas i lubi wstawać. Ale na wstawanie jest jeszcze za wcześnie. I to naszym zadaniem jest sprowadzić malucha w dół. Czyli maluch próbuje jeszcze wstawać, ale nie jest on w stanie on się w tej pozycji utrzymać. A więc rodzic cofa go na stópki i dociska i poprzez ten docisk maluch się wyprostuje, a my przez takie właśnie kołysanie sprowadzamy go do siadu skośnego. Właśnie chcemy, żeby w tym okresie maluch jak najwięcej czasu spędzał na macie, żeby raczkował, czołgał się, ewentualnie właśnie rotował swój tułów na boki, tak? Też maluch właśnie w tym czasie, czasami rodzice mówią, że moje dziecko nie siedzi, a zauważcie, że maluch właśnie najpierw sobie skróci jedną stronę, poraczkuje, skróci sobie drugą stronę i jest to właśnie w tym momencie, jest to siadanie. Tylko że dziecko w tym czasie jest takie bardzo szybkie, bardzo dużo ma do zrobienia, do zwiedzenia, więc mało kiedy siedzi tak aktywnie i się długo bawi. Zazwyczaj są wszystkie zabawy właśnie w ruchu, przez poznawanie świata, poprzez sięga już tutaj w tym czasie maluch zaczyna się bawić zabawkami i eksplorować ten świat zewnętrzny. Nie tylko rodzic, ale również właśnie już zaczyna się interesować przedmiotami. Na dziś byłoby to wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym pokażę pielęgnację powyżej 10 miesiąca już do końca trzeciego roku życia. Dziękuję.